O, jest, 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 jest. Szanowni Państwo, bardzo serdecznie dziękujemy za udział w naszym przetargu. Jednak komisja podjęła decyzję. Będziemy. Przegraliśmy. Przecież nasza oferta najlepsza. Ja ale o co chodzi? Przecież zrobiliśmy wszystko, co potrzeba. Pierdolę. Takie przetargi. Idę. O, jest, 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 jest. Szanowni Państwo, bardzo serdecznie dziękujemy za wzięcie udziału w przetargu. Jednak komisja podjęła... Jak przegraliśmy? No jak? Jak przegraliśmy? Szanowni Państwo, bardzo serdecznie dziękujemy za złożenie oferty w naszym przetargu. Jednak podjęliśmy decyzję i dzięki Bogu! Przecież zwariowałbym z wami na tym evencie. Ludzie! Dzięki!